Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj sobie stworzymy zestaw feederowy do dalekich rzutów. Czym się charakteryzuje taki zestaw? Przede wszystkim zasięgiem, jak sama nazwa wskazuje. Mówimy tu o sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów plus. Żeby tak daleko rzucać, potrzebujemy specjalnych koszyków. Tutaj jest koszyczek do, do dalekich rzutów. On się charakteryzuje tym, że ma skupione obciążenie na samym dole. To jest po prostu jak strzała, to jest jak grot. I początkowa prędkość jest większa, dlatego że to jest skupione na dole, co nadaje lepszej rotacji. Żeby poprawić jeszcze lotność takiego koszyka, nabijamy zanętę czy glinę w ten sposób, że tutaj tą pierwszą warstwę po prostu dogniatamy trochę mocniej, żeby po prostu było większe skupienie i więcej tej zanęty, a tą drugą warstwę trochę luźnego. Na przykład tutaj dwa oczka bym nabił gliny trochę mocniej i trochę później lżej. To spowoduje, że środek ciężkości jeszcze bardziej się przesunie ku dołowi i taki koszyczek jeszcze zwiększy zasięg. Nie będziemy potrzebowali takiej siły, żeby rzucić. Oczywiście wędka długa, cztery metry na mocnym blanku, przypon strzałowy, to wszystko jest ważne, żeby rzucać daleko. Gdy mamy omówiony koszyczek, bierzemy teraz łączniki. Łączniki do koszyków powinny być przede wszystkim mocne. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy trzy łączniki. Ten łącznik blaszkowy jest najsłabszy, ponieważ w tych blaszkach tutaj zbiera się woda i one po prostu po odłożeniu gniją, one rdzewieją i takie koszyki, takie koszyki mogą się urwać. Dodatkowo blaszka, wiadomo, zwiększa opór powietrza i taki zestaw może mniej lecieć. Najlepsze są po prostu agrafki wykonane w całości z drutu. To są najmocniejsze agrafki i takie coś nam poleci najdalej. Najlepszy zestaw, najlepszy łącznik, który po prostu stworzy zestaw o najmniejszym oporze powietrza, będzie taki, który nie ma tutaj tej rolki prowadzącej. Tutaj założymy zestaw bezpośrednio tutaj na krętliku. Takie coś nam poleci dalej. I oczywiście agrafka gruba z mocnego drutu, żeby wytrzymała opory rzutu. Tak samo stopery. Zwróćcie uwagę, stopery nie mogą być te duże, miękkie, silikonowe, bo one stworzą opór. One muszą po prostu zatrzymać tylko łącznik, muszą być po prostu twarde, mocne, skupione. Najlepsze, najlepsze będą te z tych tańszych. One po prostu stworzą mniejszy opór niż to. To są te, to wszystko to są niuanse, ale to powoduje, że po prostu nasz koszyczek dolatuje tam, gdzie ma. Dobra, bierzemy żyłkę i budujemy zestaw. Pierwszą rzeczą, którą powędruje na żyłkę, będzie oczywiście nasz łącznik i łącznik zakładamy ten, który jest wykonany w całości drutu. Mamy tu krętlik i agrafkę wykonaną z drutu. Taki łącznik poleci najdalej i stworzy najmniejszy opór powietrza. Mamy łącznik na żyłce. Teraz bierzemy nasze stopery, które też spowodują, że nasz zestaw poleci daleko. Żyłkę mam tutaj grubą dwa i pół, to powoduje, że po prostu ten zestaw jest bardzo mocny. I mamy w ten sposób założony łącznik i stoper. Odsuwam sobie to na razie, nie będzie nam to potrzebne. I teraz zbudujemy skrętkę. Koszyk jest dosyć długi, więc skrętka też musi być długa, żeby wychodziła ponad koszyk. Skrętka musi mieć około dwanaście centymetrów, no minimum dziesięć. Bierzemy naszą żyłkę I teraz tak, żeby nasza skrętka miała około dwunastu centymetrów, potrzebujemy tyle żyłki. I teraz, żeby ta skrętka nam się lepiej budowała, może jeszcze wezmę więcej, będzie nam łatwiej to zrobić. Będzie gdzieś taka skrętka. Załamuję sobie tutaj y, oczko te żyłki, tam gdzie będzie wchodził przypon, żeby po prostu od tego miejsca mi się budowała skrętka. Mamy, mamy żyłkę zagiętą, będzie nam łatwiej na tym zapanować. Na grubych żyłkach nie jest łatwo robić skrętkę, ale ona później nam się odwdzięcza, ten zestaw nam się odwdzięcza, że po prostu mniej się plącze, bo taka, taka skrętka jest po prostu bardzo sztywna. I teraz sobie zaczynamy budować skrętkę. I zwróćcie uwagę, jak nam na przykład ta skrętka na grubej żyłce nie wychodzi taka, jakbyśmy chcieli, a ona musi być idealna przy zestawie do dalekich rzutów. Zwróćcie uwagę, no to nie będzie na pewno super skrętka. Jest bardzo fajny na to sposób, po prostu ją odwijamy do oczka i puszczamy. I ona już mi się teraz fajnie zaczyna budować tak jak, tak jak chcę. I możemy to powtórzyć. Zróbmy jeszcze to jeszcze raz. Skręcamy sobie tą skrętkę. I ona nam się nie podoba. Odwijamy ją i puszczamy i ona nam się wtedy ładnie roluje. Ładnie nam się zwija. Możemy tą czynność powtórzyć parę razy, wtedy na pewno będziemy mieli pewność, że nasza skrętka jest bardzo sztywna. Gdy ona jest naprawdę gruba i sztywna, to powoduje, że po prostu dalej leci. Zwróćcie uwagę, ona już dobrze wygląda, ale jak sobie ją odwinę i puszczam, ona się sama dowija w sposób praktycznie idealny i to jest wtedy idealny sposób. Jeszcze umieszczę Wam pod filmem playlistę do moich zestawów feederowych i tam będzie można sobie dokładnie to zobaczyć. Opisałem te zjawisko bardzo dokładnie w zestawie skrętka, która nie idzie. Zwróćcie uwagę, to już naprawdę fajnie wychodzi. Mówię, sobie trzeba ją odwinąć i puścić i ona się praktycznie sama nam dowinie. I zwróćcie uwagę, mam naprawdę grubą, mocną skrętkę. Ona ma naprawdę fajny splot i na pewno będzie fajnie odprowadzała przypon. I teraz tak, tutaj muszę wykonać podwójny węzeł. Bierzemy najzwyklejsze oczko. Tu jeszcze może dalej, żeby po prostu ta skrętka była gruba. I bierzemy, wykonujemy podwójną, podwójną pętelkę. Raz, dwa. Zwilżam palce, mam mokre palce, to musi być mokre. Węzeł nigdy nie na sucho. I zaciągamy. Naprawdę spory węzeł, bardzo gruby, ale o to chodzi. Dlatego, że ten zestaw ma wytrzymać odległości siedemdziesiąt metrów. Odcinam końcówkę, dojeżdżam stoperem do końca skrętki. Mamy skrętkę, mamy stoper i dojeżdżamy łącznikiem.
I to wygląda w ten sposób, że mamy naprawdę solidną skrętkę. I teraz tak, tutaj rezygnujemy z łącznika do szybkiej zmiany przyponów, skrętlika. Tutaj zakładamy przypon bezpośrednio na skrętkę, dlatego, żeby jak najmniej zmniejszyć opory powietrza. I teraz założymy sobie nasz koszyczek i zobaczymy, jak ten zestaw wygląda w całej okazałości. Tutaj jeszcze sobie tylko założymy agrafkę, która wypadła. Bierzemy nasz koszyk do dalekich rzutów, zakładamy go na agrafeczkę, która w całości jest wykonana z drutu i prezentuje nam się to w ten sposób. Naprawdę gruba skrętka. Zwróćcie uwagę, jak ona jest gruba. I, i nasz koszyczek do dalekich rzutów. I tutaj nie ma się co plątać, tutaj się nie ma co psuć i tutaj nie ma praktycznie, no, opory powietrza są zminimalizowane do jak najmniejszych, żeby po prostu stworzyć zestaw o najdalszym locie. Zwróćcie uwagę, fajnie ta skrętka odprowadza nam zestaw, a ten koszyczek spowoduje, że naprawdę ten zestaw bardzo daleko poleci. Tak to powinno wyglądać zestaw do dalekich rzutów. Siemanko, cześć, subskrybujcie kanał, siema.